Kobiety zapłaciły największą cenę. Po pierwsze dlatego, że były na tych wysuniętych frontach. Wszystko jedno, czy to były pielęgniarki, czy nauczycielki, czy panie w sklepie. W związku z tym to je przede wszystkim dot-, dotknęła bezpośrednio pandemia. Po drugie przez fakt, że szkoły zostały zamknięte, do wszystkich ról, jakie miały dotychczas, doszły te związane z edukacją. Lockdowny z kolei spowodowały, że no jak już te kobiety były w domu, no to też nowy układ sił się tworzył, prawda? I już wtedy nie można było korzystać z tego, co na zewnątrz ofiarowały właśnie przedszkola czy restauracje. I był powrót do takiej tradycyjnej roli kobiety. Wydaje mi się, że dlatego właśnie wszystkie działania, które by mogły spowodować, żeby zahamować ten proces, są w tej chwili niezbędne. A myślę, że ich jest bardzo wiele, tak? Oczywiście są przede wszystkim te długofalowe, ja przede wszystkim w nie wierzę, chociażby związane z edukacją, tak? I to naprawdę to oduczanie stereotypów, patrząc nawet na podręczniki szkolne, to jest absolutnie rzecz niezbędna. Natomiast proces może być przyspieszany chociażby przez zwiększanie udziału kobiet w różnego typu władzach. Wszystko jedno, czy to są struktury biznesowe, czy to są struktury samorządowe, czy to są struktury polityczne czysto, tak jak parlament. Pamiętam, jak dyskutowaliśmy właśnie o cyfryzacji i mówiliśmy o tym, że to zabierze pięć lat, dziesięć lat, po czym przyszła pandemia i okazało się, że musieliśmy się przystosować w dwa tygodnie, tak? Dzisiaj wybór platform, jakość tych platform, które pozwalają nam zdalnie funkcjonować, aplikacji, które wyłączają kontakt z urzędami, jest masa. Także widać wyraźnie, że po prostu można to było zrobić wcześniej, tylko jakby na tej liście rzeczy do załatwienia one nie były najważniejsze. Ja się czasami tak zastanawiałam, co by było, gdyby pandemia zdarzyła się dziesięć lat temu, kiedy nie mieliśmy tych wszystkich właśnie instrumentów, które pozwoliły, to byłaby katastrofa gospodarcza kompletna. Wyobraźmy sobie taki lockdown, w którym nie ma żadnej komunikacji, nie można niczego zamówić, żadnego towaru, nie można zamówić jedzenia, nie można zrobić spotkania, nie można pracy przekazać. To przecież to naprawdę skończyłoby się jedną wielką gospodarczą katastrofą. Dzięki temu, że mamy te środki, tak się nie stało. I teraz jest tylko kwestia, żeby je rozwijać, ale z drugiej strony, żeby też starać się zachować rozsądek, tak? Żeby jednak Wiedzieć, że są pewne rzeczy, tak jak chociażby w tej chwili nasze Forum Nowych Idei. Ludzie potrzebują kontaktu ze sobą, potrzebują relacji, potrzebują się ze sobą pokłócić, potrzebują się, tak powiem, posprzeczać i, i, i to jest wielka wartość w tym, tak? I ja myślę, że też my dużo bardziej cenimy, ja widzę, jak ludzie się tutaj witają, jakby wracali z wojny, prawda? Więc wydaje się, że, mówię, może uda nam się znaleźć taki złoty środek.